Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem Wam pokazać grę Bloodborne. Jest to gra planszowa wydana przez Coolmini. To jest edycja kickstarterowa, którą tutaj mam. Mamy cztery pudła. Jest to podstawowy, mm, podstawowy plecz, który był w Kickstarterze. Do tego poszło jeszcze mnóstwo różnych dodatków. Ja mam wersję tą mm, podstawową, powiedzmy najbardziej ubogą. I tak jest, i tak jest na wypasie. Portal Games w tym roku będzie wydawał edycję polską Bloodborne'a. Nie wiadomo jeszcze, które dodatki będą w Polsce wydane, które nie. Dzisiaj sobie odpakujemy i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w środku. Tu mamy pudło jedno, to jest podstawka. Damy sobie na bok. Tu mamy pudło numer dwa, to jest taka mini kampania, dodatek z jednym bossem. Tu są wszystkie kickstarterowe stretch gole, czyli cele, które zostały odblokowane podczas y, kampanii. I ostatnie pudło, które jest y, Chalice Dungeons, czyli to są y, lochy kielicha i to jest y, taki dodatek, który pozwala nam rozgrywać y, pojedyncze gry, które nie są kampanią, dlatego że Bloodborne, ten podstawowy, planszowy, jest podzielony na, z tego co pamiętam, na trzy kampanie, czy na cztery kampanie, które chyba każda składa się z trzech scenariuszy. Ym, można je rozgrywać jakoś tam niezależnie od siebie. Jest jeszcze kilka dodatków, których no ja nie mam. W ogóle cały ten kickstarterowy all-in tak zwany, czyli ten plecz kosztował wysyłką bodajże czterysta dolarów, czy jakiś kosmos. Ta wersja podstawowa kosztowała sto dolarów, no to, to i tak nie jest mało, ale jest to jakaś kwota bardziej osiągalna. Ja niestety się trochę wycwaniłem, bo, bo na Kickstarterze tej gry nie wsparłem, bo początkowo chciałem wspierać. Potem zobaczyłem tą całą liczbę dodatków, ile tego jest i stwierdziłem, że bez sensu, bo, bo, bo ta wersja podstawowa to jest właściwie trochę jakiś tam wycinek. No a jak wszyscy dostali teraz, no to pożałowałem i kupiłem w końcu grę od kogoś z drugiej ręki, <laughs> przepłaconą. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko warto, dlatego że, że zawartości jest tutaj dużo. Tak jak mówiłem, cztery kampanie, cztery czy trzy, już nie pamiętam nawet jak to jest. Mm. W każdym razie na pewno są kilka kampanii podzielonych, każda jest na kilka scenariuszy. Jest jeszcze ta kampania kickstarterowa, te, te lochy kielicha i tak dalej, także jest tego całkiem sporo. Jakiś czas temu wyszedł w ogóle Bloodborne karciany. No a ten Bloodborne to jest już planszowy. No i jeśli ktoś z Was nie wie, no to Bloodborne jest oparty na, na grze, yy, która wyszła na PlayStation cztery yy, firmy From Software, yy, która bazuje trochę na, na, na mechanice yy, takiej serii yy, Dark Souls. Yy, Ja Bloodborne'a konsolowego uwielbiam, yy, skończyłem go całego, mam tam wbitą platynę na PlayStation, także, także jestem dużym fanem. No i cieszę się, że wyszła wersja planszowa yy, od Coolmini, czyli będziemy mieli dużo figurek, yy, dużo fajnej zawartości.
Plansz, kart, wszystkiego. Także zabierzmy się za, za otwieranie pudełka. Ja nie będę Wam tłumaczył zasad, bo, bo ja sam w tą grę nie grałem. Jeszcze nie czytałem o niej za dużo. Nie chciałem nic czytać, oglądać na YouTubie, żeby uniknąć spoilerów, żeby uniknąć um, no nie oglądać kart ani, ani jakiejś zawartości fabularnej. Um, więc nie będę tłumaczył zbyt wielu zasad, bo po prostu sam nie wiem. Zobaczymy sobie, jak to wszystko wygląda w środku, jakie są figurki, jakie są plansze, jaka jest jakość komponentów i najwyżej y, będzie kiedyś drugi film, w którym pokażę już trochę, może opowiem bardziej o, o samej rozgrywce czy o mechanice. To nic, zabieramy się za unboxing i zajrzyjmy do środka. Tak wygląda pudełko z Bloodborne'em. Jest grube, jest duże. Gra jest dla jednego do czterech graczy, czternaście lat plus, sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu minut na rozgrywkę. Więc już bez żadnych dodatkowych wstępów otwórzmy sobie pudło. To pudło to jest dokładnie to, co na pewno wyda Portal Games w wersji polskiej, bo to jest po prostu podstawka. Ym... Ups. Ym, jakie dodatki wyjdą, no to dopiero zobaczymy, zobaczymy w praniu. I pudło jest dosyć spore. Tak na oko przypomina mi yy, pudełko do Death May Die, czyli jest grube, wielkie i ciężkie i na pewno yy, większe niż typowe pudełko, nawet na formie kwadratu, typowe pudełko planszówkowe. Tu mamy też, sorry za szeleszczenie, znaczek. E, nie wiem, czy widać. Znaczek PlayStation, Official License Product. I czas zajrzeć do środka. Okej. Tu mamy jakąś reklamę. To sobie może odłóżmy. <clears throat> A tu mamy na początek instrukcję. Fajnie, że z takiego formatu bardziej A cztery, a nie kwadratowa. Nie lubię tych kwadratowych instrukcji, bo jakoś gorzej mi się je czyta i przegląda. Instrukcja ma dwadzieścia sześć stron, czyli jest taka raczej, wydaje się, bardziej skomplikowana niż na przykład Death May Die. Ale jest dużo zdjęć, dużo ilustracji, dużo grafik, więc ładnie jest w ogóle zilustrowana. Dużo z takich wizualnych różnych smaczków. Podoba mi się bardzo. Zobaczymy. No ale dwadzieścia parę stron, no to troszeczkę jest. I to mamy różne tekturowe komponenty. Ja słyszałem gdzieś tam już w różnych, różnych forach, czy gdzieś tam w internecie, że ludzie narzekali na jakość tektury, czy tych tekturowych elementów. Kurczę, nie wiem, ja wam powiem, że tak, nie wiem, na dotyk i na oko, no to wszystko wydaje się całkiem, całkiem okej. Nie wydaje się jakieś takie, nie wiem, cieniutkie i, i że tak powiem, badziewne.
Także nie wiem, no zobaczymy, no ale ja tutaj tak na pierwszy rzut oka zastrzeżeń nie mam, no to tektura też się wydaje nie jakaś taka super cienka. To sobie możemy jeszcze wypstrykać jakieś dodatkowe żetony. No ale nie wiem, wydaje się takie typowe, no. Ja mam Death May Die'a i jakoś nie wiem, te, te nie wydają się, żeby odstawały specjalnie od tamtych, no chyba że w jakichś pierwszych grach Cool Mini z Kickstartera, no to była jakaś super wypasiona tektura. Ale ja tych starszych gier nie widziałem, więc ciężko mi się wypowiedzieć. I tu mamy do wypstrykania czy do wyciśnięcia plansze. Bardzo fajnie wyglądają, mają bardzo fajny klimat. Są kwadratowe, czyli nie mamy tak jak Death May Die, że one mają jakieś różne kształty, tylko tutaj już bardziej tradycyjnie sobie składamy z kwadratów mapę do, do danego scenariusza. Wychodzą też bardzo łatwo. No i kurczę, no normalna, twarda, sztywna tektura. Także nie, nie wiem, o co chodziło z tymi zastrzeżeniami jakimiś. No ale plansze są. Tu mamy różne lokacje z, z gry konsolowej. No wcześniej dokładnie pamiętam, bo kiedy ja w nią grałem w dwa tysiące piętnastym roku, no to już minęło sześć lat. Ale jeśli ktoś jest na bieżąco z Bloodborne, to na pewno będzie lokacje rozpoznawał. Aha, i one są, widzę, jednostronne, czyli nie mamy czegoś takiego, że mamy dwustronne kafle. I mamy ich tutaj, tu mamy cztery, kolejne cztery. Wszystkie są jednostronne? Tak. Czyli mamy już ich osiem. Wychodzą bardzo łatwo. dwanaście. Wizualnie rewelacja. Bardzo, bardzo mi się podoba. I kolejne. I kolejne, czyli mamy ich tutaj dwadzieścia. Wiem, że w różnych scenariuszach jest tak, że część, czy nie wiem, czy wszystkie, czy część lokacji jest no, zadana przez scenariusz, reszta jest losowana i też układana w losowej kolejności, więc nawet jeśli gramy drugi raz ten sam scenariusz, czy tą samą kampanię, no to się, yy, to będzie się to po prostu zmieniało i za każdym razem losowało jakoś tam od nowa. Tu mamy planszę. Tu widzę chapter, czyli kładziemy sobie karty, yy, karty z rozdziałem. Mam jakieś miejsce na karty wrogów. Upgrade, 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 czyli pewnie jakieś bronie. Hunter's Dream, czyli to takie, yy, nie wiem, sen łowcy. Ja grałem w Bloodborne na wersji angielskiej. Nawet nie pamiętam, czy wyszła w ogóle po polsku ta gra, więc może coś tutaj z tymi nazwami źle mówię. Ale spoko, planszetka fajna. Ma takie, taką fakturę, taką, taki, ja się fachowo płótnowaną. Także tak to wygląda. I teraz co mamy? Welcome home, good hunter. O jest. Czy mamy wielkie pudło? E, to tak. Pudło z figurkami, bo zakładam, że tam są figurki, to sobie może odłóżmy. E, na razie zobaczmy sobie, co jest tutaj w środku na samym dole. E, Hunter Dashboard.
Czyli mamy planszę, planszetki graczy. Cztery sztuki. I tutaj mamy planszetki z naszymi łowcami, czyli głównymi bohaterami. I taką planszetkę sobie kładziemy tu. No i mamy wtedy naszą postać. One są dwustronne. O. Tak. I tu obracamy na drugą stronę. To obracanie planszetki to wiem, że to jest jakaś mechanika w czasie gry, bo mamy różne zdolności inne w zależności od tego, która strona planszetki jest no, obrócona awersem do, do góry. W różnych dodatkach do Bloodborne'a jest, z tego co wiem, są jeszcze dodatkowi łowcy. W tych kickstarterowych dodatkach są dodatkowi łowcy jeszcze i dodatkowi przeciwnicy. Tutaj chyba jest po prostu czterech, się domyślam, do wyboru. Ja będę grał solo. Dużo ludzi polecało, żeby grać. Hmm. Co to za karty? Nie chciałbym wam tutaj czegoś zepsuć, bo tu widzę, że są karty do kampanii, ale to możemy sobie chyba obejrzeć. Wiem, że dużo ludzi polecało, żeby grać po prostu dwoma postaciami, grając solo, bo jedną bywa ciężko, ale dwie to nie problem. Nie jest to na szczęście Zombicide, w którym trzeba grać sześcioma chyba wszystkimi, jeśli gramy solo. Także dwie postaci to jest całkiem spoko. W Cthulhu Death May Die też się gra dwoma, ja przynajmniej gram dwoma, także, także jest ok. I co? Mamy Player Aid, czyli karty pomocy. I tu mamy karty różnych przeciwników. To sobie możemy obejrzeć, bo myślę, że to żaden spoiler nie będzie. Ja wam kart nie będę pokazywał może tych scenariuszowych, czy dotyczących kampanii, ale, o, ale te myślę, że spokojnie, spokojnie możemy sobie poglądać. I też widzę, że karty są dwustronne. Basic Special, Basic Special. Ok, mają różne zdolności. Grafiki są wzięte z, z PlayStation, z gry konsolowej. Więc jeśli ją graliście, w nią graliście, czy, czy macie ją gdzieś tam w głowie, no to pewnie będziecie rozpoznawać różnych przeciwników i różnych wrogów. Super. To klimat tej gry faktycznie wylewa się każdą stroną. <laughs> Ja trochę żałuję, że nie wsparłem tej gry na Kickstarterze, bo mam edycję Kickstarterową, a tak jak już mówiłem, kupiłem ją od, od kogoś po prostu na Kickstarterze i nie wsparłem, bo jakoś się zniechęciłem tą liczbą dużą dodatków. No teraz jak widzę, jak ludzie dostają te wszystkie pudełka i wiedzą, co jest w środku, no to hmm, no trochę, trochę żałuję. No ale to jest specyfika Kickstartera. No. Trzeba się decydować w momencie, kiedy ten Kickstarter jest. Jeśli się zagapimy, no to, to niestety nasza strata.
I tu mamy jakieś karty. Czy je wszystkie ma sens otwierać? Nie wiem, może nie. Może obejrzmy sobie bardziej te, yy, bo kart jest sporo. I niestety one nie mają tego takiego sprytnego, sprytnego tego takiego paseczka do otwierania. Spróbuję to jakoś nożem ciachnąć i nie zmasakrować ka- kart. Tu mamy, widzę, różne e, przedmioty, które możemy zdobywać. Super klimatyczne grafiki. No ja część też część tych przedmiotów rozpoznaję z, no, z gry po prostu konsolowej. Super. Fajnie, że jest wyprawka. Też fajnie, że, że, że te karty wszystkie mają swoje miejsce. Tu mamy miejsce pewnie na te żetony, które wypstrykamy. Tu mam miejsce jeden, dwa, trzy, cztery. To chyba są jakieś sloty na to, żeby sobie zrobić e, save'y. Enemy Action, to tu mamy pewnie karty e, z akcjami przeciwników. Będziemy sobie losować. Mm. I co mamy tutaj? Tu mamy chyba bossów. To sobie też możemy... O Jezu, żeby to się dało jakoś otworzyć sprytnie. Czemu nie robią tych takich pasków do otwierania? Dobra. I co mamy? To mamy na pewno bossów. Cleric Beast. E, Ojciec Gascoigne. Tutaj przemieniony. Blood-Starved Beast i Vicar Amelia. No, czyli to jest część tych bossów z gry konsolowej. Żeby mieć wszystkich bossów, musielibyście mieć wszystkie, wszystkie dodatki do Bloodborne'a. Ich tam wyszło, nie wiem, chyba z dziesięć. Widziałem zdjęcia tego pledge'a all-inowego, no to to była taka piramida cała z kart. Znaczy nie z kart, tylko z pudełek. Ale tutaj w podstawce widzę, że jest całkiem sporo zawartości, więc jest ok. Niektóre dodatki były ekskluzywne dla Kickstartera, ale niektóre, z tego co wiem, są, będą dostępne normalnie w retailu, czyli w sprzedaży i będą jeszcze no, kolejne scenariusze, przeciwnicy, bossowie, kampanie, postacie, graczy różne, łowcy nowi, także zawartości jest naprawdę, naprawdę sporo. A tu mamy bronie, które my możemy sobie, domyślam się, zdobyć w czasie gry. Albo dostajemy pewnie jakieś tam na starcie. Aha, czyli też są dwustronne. Super. I tutaj mamy, tego otwierać nie będę, ale tutaj mamy talię kart dotyczące poszczególnych yy, kampanii. Czyli mamy cztery.
Secrets of the Church, Long Hunt, Growing Madness i Fall of Old Yharnam. Wiem, że tam oprócz głównych wątków fabularnych są jeszcze jakieś zadania poboczne, które możemy wykonywać, czyli to jest tak, że nawet jeśli gramy drugi raz tą samą, nie wiem, nazwijmy to kampanię czy scenariusz, to nie jest tak, że wszystko się nam dubluje i powtarza i gramy to samo, bo pewnych pewnie wątków pobocznych domyślam się, że nie uda się nam zrobić za jednym, za pierwszym razem, więc jest, więc jest całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Tak, to to sobie schowajmy i teraz może zabierzmy się za figurki. Ja sobie jakoś spróbuję to odsunąć może, żebyśmy mieli miejsce. Są w takim kartoniku pozamykane. Trochę ich tu jest. Nie wiem, po co ten karton, czy one nie mogły być tak sobie wrzucone luzem do głównego pudełka. Ale chyba w Zombicide też takie jakieś kartony były. No cóż, mi to jakoś tam specjalnie nie przeszkadza. To sobie jeszcze odsuńmy te pudła, żeby nam się jakieś cienie nie robiły. I mamy figurki. Figurek jest trochę, ale nie ma jakiejś oszałamiającej ilości. Pewnie jeśli weźmiemy, weźmiemy te wszystkie dodatki, przepraszam za hałasy, wszystkie dodatki, które wyszły, no to tego będzie dużo więcej. Ale figurki są czadowe. Ja nie mam zbyt wielu gier od Cool Mini. Czemu się ostrość nie łapie? No. O już nie mam zbyt wielu gier od Cool Mini, bo grałem tak naprawdę tylko w Zombicide'y i sam mam Death May Die. Ale jakość jest rewelacyjna. No i po raz kolejny. Czytałem gdzieś w necie jakieś narzekania na jakość tych figurek, na jakość komponentów, na jakość tektury. No kurczę, nie wiem, ja naprawdę nie to, że jestem jakiś tam, nie wiem, niewybredny, no ale, ale no popatrzcie. Ja niestety figurek nie maluję, bo nie potrafię. <laughs> Może kiedyś się nauczę, ale no jakoś super. Pomalowane to już w ogóle muszę mieć. Patrzcie, jakie to ostre. <laughs> Pomalowane muszę mieć w ogóle niezły, niezły klimat. Tu mamy kolejnego bossa. No, Cool Mini to trzeba przyznać, że jak robię figurki i grę figurkową, to jest niezły, niezły czad.
To mi przypomina film Ring, japoński horror <laughs> z tą dziewczynką, która wyłaziła ze studni. Nie, no jakoś super, jakoś bardzo mi się podoba. To byli bossowie, tu mamy różnych przeciwników. Tak jak mówię, w dodatkach będzie ich dużo, dużo więcej. No kurczę, tylko, tylko mówię, nic tylko malować, naprawdę. Jeśli ktoś z was maluje figurki, będzie miał naprawdę masę, masę zabawy. Hmm. Ale szczegóły, to twarz, to wszystkie włosy, widać jakieś zęby nawet. Nie wiem, mi się, mi się bardzo, bardzo podoba. Oczywiście część wrogów się tutaj, wiadomo, powtarza, jest po kilka sztuk tych samych przeciwników, bo też i na planszy możemy mieć pewnie e, kilku tych samych wrogów w tym samym momencie. Tak to wygląda. W ogóle mam wrażenie, że jest tu mniej trochę elementów niż w Death May Die, bo tam było jakoś tak więcej kostek, kart, yy, jakichś różnych znaczników, elementów. Tu mamy troszeczkę tektury. Te wszystkie znaczniki tekturowe tak naprawdę zajmowały jeden szablon. Mamy planszę i trochę kart i figurki. Także wydaje mi się, że rozkładanie tego będzie szybsze niż, niż w Death May Die'u. Mm. No i też, jak nie wiem, widzieliście, nie mamy tutaj kostek. Czyli no, gra jest pewnie na, na pewno losowa pod tym względem, że, że jakieś akcje przeciwników i, i karty gdzieś tam losujemy stali, ale nie rzucamy żadnymi kostkami. Czyli domyślam się, zakładam, że, że gra będzie troszeczkę bardziej taktyczna niż na Death May Die, w którym wszystko bazuje na, no, na rzucaniu kostkami. Jeśli źle rzucimy, no to jest klops. I często ja na przykład Death May Die wygrywałem właśnie jakimś tam fuksem, szczęśliwym rzutem, albo po prostu właśnie przegrywałem jakimś pechowym rzutem, bo, bo mimo, że rzucałem wieloma kostkami, nie miałem żadnego sukcesu. I tyle. To jest ten cały Father Gascoigne. Co, tu mamy jeszcze jakieś potworusy. Kolejny. I zostały nam jeszcze figurki naszych łowców, bohaterów. Wielki miecz. No, bardzo, bardzo fajnie wyglądają. Obejrzę sobie ich wszystkich po kolei. Ops. Kurczę, jak to oglądam, to aż mam ochotę sobie pograć w Bloodborne'a. Bym sobie odpalił chętnie Bloodborne'a konsolowego. Niestety już nie mam, bo sprzedałem <laughs> kiedyś dawno temu, ale no pograłbym sobie jeszcze raz chętnie. Muszę sobie może trochę przypomnieć w ogóle lokacje i, i różne postaci i wrogów. I tutaj ostatni, czwarty łowca.
Ten przypomina mi trochę tego bohatera z Gloomhaven, Jaws of the Lion. Jak on się nazywał? Hatchet chyba, tak? No, także trochę, <laughs> trochę podobny. No i co? I tutaj mamy jeszcze te podstawki w czterech kolorach, które możemy sobie nałożyć na naszych bohaterów, żeby było wiadomo, kto gra kim. No i tyle. Tak wygląda zawartość yy, pudełka z yy, Bloodborne'em. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć zawartość tych dodatków kickstarterowych. Yy, może ja to odsunę jeszcze na chwilkę i tutaj wam, wam je pokażę. Yy, to jest kampania Mergo's Loft. Yy, to jest dodatek ekskluzywny kickstarterowy. I tu mamy jedną kampanię, mamy bossa i kilku, kilku tam przeciwników. Jakiś tutaj widzę podwójna kafelek mapy. Tu mamy pudełko z wszystkimi stretch golami odblokowanymi podczas kampanii kickstarterowej Bloodborne'a. I tutaj jest już więcej przeciwników, mamy nowego bossa i mamy też sześciu, sześciu nowych łowców, którymi możemy grać. Plus jakieś tam skrzynie, lampy, karty, planszetki i tak dalej, i tak dalej. To też jest ekskluzywna, ekskluzywne pudełko dla Kickstartera, które chyba nie będzie w sprzedaży takiej zwykłej, tradycyjnej. I ostatni dodatek, który ja mam, to jest Chalice Dungeon, czyli Lochy Kielicha, i ten dodatek normalnie będzie w sprzedaży. I on pozwala na rozegranie y, takich pojedynczych, jakby losowanych scenariuszy, niezwiązanych już z żadną kampanią. Tam losujemy bodajże kafelki mapy, losujemy sobie y, bossa i, i gramy taki jednorazowy, jednorazową przygodę. I tu mamy znowu mnóstwo figurek. Kolejnych mamy czterech łowców, to tu pisze pięciu bossów, dwudziestu sześciu przeciwników, czyli tej zawartości jest dużo, dużo. I z dodatków, które na pewno będą dostępne w edycji takiej sklepowej, to jest jeszcze, jak to się nazywa, Forbidden Forest chyba, czyli dodatek taki też dużo pudełkowy z lasem. Tam też są chyba dwie kampanie. Jest, tu już nie wiem, kaleczę te nazwy pewnie, ale Cainhurst Castle z zamczyskiem, tam też są kolejne dwie kampanie, znowu przeciwnicy i tak dalej, i tak dalej. Także trochę tego wszystkiego jest. Ale cóż, dziś pokazałem Wam podstawkę. Jeśli chcecie zobaczyć zawartość dodatków, piszcie w komentarzach. A ja na tym momencie z Wami żegnam. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!